Będę orał. To jest orka zimowa, głęboka. Moi fani tam są. Jadą. Dawaj, dawaj. Bardzo fajny traktorek, malutki, z przednim napędem. Roki towarzyszy, zmarzłeś? Wpuszczę cię do obory, bo zmarzłeś. Och, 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 och. Drodzy internauci, do mnie takiego starego dziada przyszedł ten Mikołaj. Zobaczcie, ten prawdziwy Mikołaj przyszedł do mnie. I co mi przyniósł? Jabłcusie świąteczne z cynamonem. Zanim mi dał te jabłcusie, to najpierw spytał mnie, czy umiem pacierz odmawiać. No jeszcze nie zapomniałem. Mmm, naprawdę dobre. Romek zaklinacz byków.